Chciałbym pokazać jeszcze jedną technikę, która jest troszkę powiązana z użyciem pętli for. Chodzi mi mianowicie o używanie pętli for w celu wygenerowania od zera pewnych wartości, bo dotychczas używaliśmy jej po to, żeby przetworzyć istniejącą listę wartości, ale czasami też zajdzie potrzeba wygenerowania pewnych wartości od zera. To robiliśmy na początku rozdziału za pomocą pętli while. Tam mieliśmy kolejno rosnące wartości typu integer, ale to samo też możemy bardzo łatwo zrobić za pomocą pętli for. Dlatego w Pythonie pętla for jest niezwykle wszechstronna, bo za jej pomocą można praktycznie zrobić wszystko. Pętla while jest używana relatywnie rzadko. Jak więc za pomocą for generujemy wartości? Do tego możemy użyć bardzo fajnej wbudowanej funkcji range, która po prostu pozwoli nam zdefiniować pewien zakres w taki dynamiczny sposób, bo funkcja zwraca wskazany przez nas zakres. Popatrz. For V będzie oczywiście reprezentowało pojedynczą wartość, choć mogłoby się to nazywać i albo cokolwiek. V nazywam, bo to reprezentuje pojedynczą wartość. W wielu przykładach też możesz i obejrzeć, bo i to po prostu reprezentuje wartość podczas jednej konkretnej iteracji pętli. No ja będę się trzymał w każdym razie tego V. In, no właśnie, w jakim zestawie? Range, taka wbudowana funkcja range, czyli dla każdej wartości w pewnym zakresie wykonaj pewną czynność. Zakres możemy na różne sposoby definiować, na przykład jeden, dziesięć, czyli początek, a po przecinku integer, który jest po prostu końcem zakresu. Dwukropek, no i teraz już mogę sobie zrobić cokolwiek z tą wartością, na przykład mogę sobie to print wypuścić. Popatrz. I mam wartości od jeden do dziewięciu. Można by tu oczywiście manipulować dowolnie końcówkami, na przykład jeśli bym wpisał jedenaście jako koniec, to uzyskam dziesięć, bo to zawsze będzie koniec minus jeden. Indeksowanie jest tutaj po prostu rozpoczęte zawsze od zera, o tym trzeba pamiętać. Na początku też sobie mogę oczywiście wpisać cokolwiek, no tu już można sobie dowolnie manipulować tymi zakresami. Jeśli mamy kolejne wartości rosnące od początku, to wystarczy podać tylko jedną wartość. Jeśli podam na przykład dziesiątkę, to tak jakby zdefiniuję tylko koniec zakresu. Natomiast tak poprzednio początek zakresu to będzie po prostu zero, czyli od zera do dziewięciu. Jeśli więc nie podasz wartości początkowej, to zero zostanie użyte jako początkowa wartość domyślna. Co jeszcze? A na przykład można tutaj trzy wartości podać. Powiedzmy jeden, dwadzieścia, czyli początek i koniec zakresu i po przecinku trzecia wartość kroki, czyli co która wartość zostanie użyta. Jeśli wpiszę dwójkę, to użyję tylko co drugiej wartości z tego zakresu od jeden do dwudziestu.
Sprawdźmy. Tak jest, mam jedenaście, trzynaście, piętnaście, siedemnaście. Jeśli użyłbym tutaj na końcu trójki, no to oczywiście uzyskam co trzecią wartość, potem mógłbym użyć co czwartej wartości i tak dalej. Mam teraz jeden, cztery, siedem, dziesięć, czyli rzeczywiście co trzecia wartość. A więc taki trzeci opcjonalny parametr, który tu na końcu do range można przekazać. Można też sobie tutaj dowolnie eksperymentować z różnymi rzeczami, na przykład dwadzieścia, czyli od zera do dwudziestu sobie wygeneruję. Zamiast wartości to sobie mogę jakiegoś string użyć i go po prostu tutaj wielokrotnie powtórzę. Możemy string nawet mnożyć, nawet nie v, tylko gwiazdkę, żeby to ładnie wizualnie wyglądało. I za pomocą gwiazdki mnożymy razy v. Co wtedy uzyskamy? No uzyskamy w każdej po prostu kolejnej linii rosnącą ilość gwiazdek, bo v przy każdym przejściu pętli będzie rosło, czyli mnożymy przez to v ilość naszych gwiazdek w każdej linii. Można więc po prostu sobie takie o różne ciekawe rzeczy bardzo szybko wygenerować w Pythonie, wykorzystując właśnie do tego celu tą wbudowaną funkcję range. Możesz sobie poeksperymentować, coś tam popróbować. Można w krótkim czasie bardzo interesujące efekty tutaj uzyskać. Można od zera sobie coś interesującego wygenerować.